Witam Was w kolejnym odcinku premierowym, który oczywiście powstaje we współpracy z Asusem. W trakcie odcinka na ekranie będziecie widzieć jeden z najnowszych modeli telefonów Asusa, czyli Zenfone jedenaście Ultra. Jeśli zainteresuje Was ten lub inne modele, zachęcam do sprawdzenia linku w opisie materiału. Mam dla Was aż czternaście ciekawych tytułów na październik, także już bez przedłużania zapraszam do oglądania. Liczy się wnętrze, czyli produkcja zapowiadająca się z pozoru na mało wyjątkową. Z pozoru, bo to odczucie zmieniło się zaraz po zobaczeniu teasera, który to z kolei zapowiada się bardzo ciekawie i obiecująco. I najwyraźniej nie tylko dla mnie, bo film już zgarnął sporo nominacji na swojej festiwalowej drodze na streaming. Zobaczymy tutaj grupkę znajomych, którzy spotkali się wspólnie na imprezie przedślubnej. Jeden z nich, niewidziany od lat, zjawił się wraz z tajemniczym urządzeniem, które jak się z czasem okazało pozwala na zamianę ciał, zmieniając jednocześnie spotkanie w egzystencjalny koszmar. Myślę, że już to brzmi nieźle, a sam teaser o dziwo za dużo nie zdradza, także fajnie będzie zacząć oglądać z tak małą dawką wiedzy, a premiera już czwartego października na Netflixie.
Wow.
Yeah. Trippy.
Platforma dwa. Kontynuacja sporego hitu sprzed kilku lat. Hitu, który pomysł miał naprawdę niezły i chwytliwy, a samo wykonanie było ok. Dla tych, którzy nie widzieli pierwszej części, historia skupia się na pionowym, bardzo głębokim, betonowym więzieniu, po którym przemieszcza się tytułowa platforma. Jest to jedyna forma ewentualnego wyjścia czy też wejścia do celi. Jest to też jedyna opcja dostarczenia dla więźniów posiłków, których to ubywa na każdym piętrze. Bo ci, którzy są na samym szczycie, jedzą oczywiście za dużo, a ci, co są niżej, dostają jedynie resztki. I na tym właśnie polega cały dramat sytuacji. Na tym i na historiach oraz charakterach ludzi, którzy do takiego więzienia trafili. No cóż, ciekaw jestem, co takiego wymyślono w części drugiej. Na pewno sprawdzę. A będzie to możliwe również czwartego października, również na Netflixie. Historia braci Menendezów. Jak to Netflix ma już chyba w zwyczaju, wypuszcza film czy też serial fabularny o znanym mordercy, a następnie publikuje nieco bardziej surowy, dokumentalny materiał o tych samych osobach. Co jest jak najbardziej ciekawym zabiegiem, pozwalającym nam porównać obie wersje. Jest to historia dwóch braci, którzy zostali skazani za zabójstwo swoich rodziców, jednak nie wszystko w tej sprawie było tak oczywiste, jak mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Jeśli zaciekawił Was drugi sezon serialu Potwór, to zapewne warto sięgnąć i po ten dokument. Premiera siódmego października na Netflixie.
Citadel Diana. I jest to ciekawy przypadek, bo jest to spin-off serialu Citadel z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku od braci Russo, tych od Avengers Endgame i Infinity War, który miał słabe opinie zarówno wśród widzów, jak i krytyków. A nie dość, że nadchodzi Diana, to jeszcze na listopad zaplanowano kolejny spin-off z podtytułem Honey Bunny. No cóż, najwyraźniej Amazon mimo wszystko wierzy w to uniwersum i ten świat skupiony na globalnej tytułowej agencji szpiegowskiej. Oglądaliście oryginał? Zamierzacie zabrać się za kontynuację? Dajcie znać w komentarzach, a premiera zaplanowana jest na dziesiątego października. Tomb Raider Legenda Lary Croft. Zapowiadana już jakiś czas temu w końcu ujrzy światło dzienne, czyli animowana wersja przygód Tomb Raider. Co ciekawe, nie będzie ona nawiązywać do tej filmowej wersji Lary Croft, czy nawet tej poprzedniej odgrywanej przez Angelinę Jolie. Będzie to kontynuacja wydarzeń z popularnej serii gier komputerowych zatytułowanych Survivor. No i cóż ja mogę tutaj więcej dodać? Raczej większość osób kojarzy tę franczyzę, także wiecie już sami najlepiej, czy warto czekać, czy też nie. A premiera już dziesiątego października na Netflixie. Outer Banks sezon czwarty. Powraca jeden z tych bardziej popularnych, raczej młodzieżowych seriali ostatnich lat. Akcja skupia się tutaj na grupie nastolatków, którzy ujawniają długo skrywaną tajemnicę, uruchamiając tym samym łańcuch zdarzeń, dzięki którym przeżyją niezapomnianą przygodę. Czy jest niezapomniana i czy warto oglądać i nadrabiać przed sezonem czwartym, to musicie powiedzieć mi już wy w komentarzach. Czekam na wasze opinie, a premiera pierwszej połowy czwartego sezonu już dziesiątego października, druga natomiast dopiero siódmego listopada. Shrinking sezon drugi, czyli kontynuacja całkiem przyjemnego serialu od Apple T V plus. Nie jest to może poziom Teda Lasso, ale jeżeli macie po nim kaca, to Shrinking będzie dobrym i pozytywnym zapełnieniem luki. Śledzimy tutaj losy znanego z How I Met Your Mother Marshalla, albo raczej tym razem Jimmy'ego, który będąc terapeutą sam nie może sobie poukładać życia po stracie żony. Musi on być jednocześnie terapeutą, ojcem i przyjacielem, starając się jakoś iść dalej przez życie. Jest to dość luźny i miły serial, także z chęcią zobaczę kontynuację. Premiera już szesnastego na platformie Apple'a. Brothers. Kolejna komediowa próba Amazona z doborową obsadą, a w rolach głównych Josh Brolin i Peter Dinklage oraz Brendan Fraser. Film opowie historię nawróconego przestępcy, który usiłuje pozostać po tej dobrej stronie barykady. Nie jest to jednak takie proste, kiedy jego szalony brat bliźniak chce dokonać z nim największego skoku w życiu. Muszą naprawić zerwane więzi rodzinne i wspólnie sprostać zagrożeniu, zanim sami się pozabijają. Trailer wygląda po prostu ok, może to być ciekawa propozycja na zbliżające się jesienne wieczory. Premiera siedemnastego października na Prime.
Don't make me come back I am justice!
Błędny cień. Netflixowa, młodzieżowa wersja Tyler Rake'a z Chrisem Hemsworthem w roli głównej, która o dziwo po trailerze mnie pozytywnie zaskoczyła i nawet na nią czekam. Co ciekawe, jest to indonezyjska produkcja i nie wiem, czy przypadkiem nie będzie to pierwszy indonezyjski film, jaki widziałem w życiu. A fabuła? No cóż, strzelanie i kreatywne zabijanie wrogów w ramach zemsty, aby uratować młodego chłopca, który stracił matkę w wyniku ataku wrogiej organizacji. Premiera siedemnastego października właśnie na Netflixie. The Office Australia. No i cóż, informowałem was o premierze tej wersji The Office już we wrześniu. Nie wiem, jak to się stało, najwyraźniej pomyliłem September z October, patrząc na zagraniczne plakaty produkcji. W każdym razie, jeżeli czekaliście, no to już lada moment w końcu nastąpi jego premiera. Premiera australijskiej kobiecej wersji The Office, gdzie to nie będzie już Michaela, tylko Felicity Wards, co jest pierwszą taką zmianą w historii serialu. Tym razem akcja rozpocznie się w momencie, gdy dowiaduje się ona z centrali, że całe biuro ma przejść w tryb pracy zdalnej, do czego oczywiście nie chce dopuścić. Jest to już trzynasta przeróbka brytyjskiego oryginału, która trafi na Prime Video dziewiętnastego października. Nie września, tylko października.
Okay, well, I'll see you around.
Yeah, you definitely will, because I'll be at my desk all day.
Okay, well, I'll, I'll see you there.
You will for the next nine hours.
The Devil's Hour sezon drugi, czyli naprawdę dobrze oceniany thriller, a w zasadzie to serial grozy. Skupia się on na kobiecie, która każdej nocy budzi się w trakcie tak zwanej diabelskiej godziny. Między trzecią a czwartą rano, dokładnie o trzeciej trzydzieści trzy. Nie miało to większego sensu do momentu, aż nie zostaje to powiązane w tajemniczy sposób do serii brutalnych morderstw. Jest to sześciodcinkowy, trzymający w napięciu thriller psychologiczny, który poza nadchodzącym sezonem drugim ma mieć również zakupiony sezon trzeci. Także najwyraźniej dobra passa będzie kontynuowana. Nowe odcinki trafią na Prime Video osiemnastego października.
Are you a time traveler or a fortune teller?
Neither. I'm both.
Don't Move. Kolejny horror czy też thriller, tym razem w produkcji Sama Raimiego, twórcy oryginalnej trylogii ze Spider-Manem. Mamy tutaj nieco mniej popaprane kobiece wydanie Adrenaliny z Jasonem Stathamem w roli głównej. Otóż głównej bohaterce w odległym kalifornijskim lesie zostaje podany zastrzyk. Zastrzyk, który jak zdradza tytuł, całkowicie ją sparaliżuje. Jednak nie od razu, będzie miała chwilę na ucieczkę i ratowanie się z tej niewygodnej sytuacji i to właśnie to będziemy obserwować. Czy uda jej się uciec przed zagrożeniem? Przekonamy się dwudziestego piątego na Netflixie.
Like a Dragon Yakuza. Zapowiedziany po raz pierwszy dość niedawno projekt, który pojawił się dosłownie znikąd. Jest to adaptacja wydanej w dwa tysiące piątym roku serii gier Yakuza przez firmę Sega. Została ona wtedy skierowana do starszych graczy i zdobyła ogromne uznanie wśród odbiorców. Pokazywała ona życie groźnych, ale pełnych pasji gangsterów oraz ludzi mieszkających w jednej z japońskich dzielnic. Czy serial dorówna kultowym już osiągnięciom serii gier? Przekonamy się o tym dwudziestego piątego października, bo wtedy też premierę ma serial na Prime Video. Hellbound sezon drugi. Pierwszy sezon był przyjęty w miarę okej, zamysł i zwiastuny też były całkiem niezłe, więc no nic dziwnego, że za moment dostaniemy kontynuację. Kontynuację opowieści, w której to pozaziemskie istoty wydają krwawe wyroki i wysyłają ziemian do piekła, co w finale doprowadziło do powstania grupy wyznaniowej opartej na idei boskiej sprawiedliwości. Podobały się Wam pierwsze odcinki? Będziecie oglądać? Dajcie znać w komentarzach, a jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o sprzętach Asusa, odsyłam Was do linku w opisie na dole.